Witajcie, z nami po meczu jest trener drużyny gości Mazura Ełk Paweł Sobolewski. Panie trenerze, jak pan ocenia występ tego zespołu?
Sami widzieliście, bardzo brzydki mecz, dużo kopaniny, boisko bardzo ciężkie. Jedna i druga drużyna, myślę, liczyła na stałe fragmenty gry. Niestety nie udało się strzelić bramki. Próbowaliśmy, uważam, że moja drużyna w drugiej połowie zagrała dużo lepiej niż w pierwszej. Mieliśmy parę sytuacji fajnych, było kilka stałych fragmentów, niestety nie udało się strzelić bramki. Wywozimy, można powiedzieć, też cenny punkt z Ornety, bo wiemy, że nie takie drużyny jak nasza tutaj przegrywały. Także jesteśmy zadowoleni i gramy dalej.
Czego najbardziej zabrakło w tym meczu? 6 punktów.
Bramek.
Bramek.
<laughs> Oczywiście, że tak. Bramek zabrakło, ale no niestety, tak jak powiedziałem, to był mecz walki, ciężki mecz. Jedna i druga drużyna widać było, że nie chciała przegrać tego meczu. Walczyliśmy. No niestety, bramek nie było w tym meczu.
Bardzo dziękuję, panie trenerze, i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.